Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko i zapraszam na gimnastykę. Piątek. Kochani, jedziemy, nie zastanawiamy się nad niczym, bo jak zaczniemy się zastanawiać, to nagle się okaże, że już nam się nie chce, że mamy w ogóle pięćset innych spraw, problemów, <laughs> myśli, zadań, tylko nie ćwiczenia. Tak, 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 to jest takie, kochani. Także musimy troszeczkę pozbijać tych naszych obiekcji. To tak jak pewnie nieraz mieliście rozmowę przez telefon i ktoś wam mówi to to, wy mówicie tak, a on mówi tak. I to się nazywa zbijanie obiekcji. Także tutaj jak mówicie, że nie macie czasu, kochani, tak, jak to jest? Czy się ma czas, czy nie, to jest kwestia względna. Pytanie, na co nie mamy czasu. Dla siebie, dla zdrowia, dla poprawy samopoczucia. No jeżeli uważasz, że nie masz, no to możesz nie odpoczywać, tylko się później nie zdziw, jak się nagle okaże, że no właśnie, jak ja wylądowałam w szpitalu. A to trzeba spacerować, odpoczywać, relaksować się, urlopować. Trzeba dbać o siebie. O. A ćwiczenia są fajne, posłuchajcie. No to teraz lecimy tak. Raz, dwa. Raz, dwa. Tutaj dzisiaj Was witam na moim przedpokoju. Ja to mam, o, tutaj lustro. Lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na tym świecie, jak mówiła zła czarownica. No i oto ona miała być, nie? No, to teraz można powiedzieć, lustereczko, powiedz przecie, kto najzdrowszy jest na świecie. <laughs> No ten, co się ćwiczy. I prostujemy, prostujemy ramionka. Prostujemy swoją postawę. Ok. I jeszcze jedno ćwiczenie z kijkiem, kochani. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie, mnie będzie lepiej ze ścianą, czyli stajemy przy ścianie, kochani, i noga w prawo, w lewo. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Dzień dobry, Filipie. Bogusiu, witaj. Dziewczyny, Alinko, dzień dobry. <laughs> Sylwusiu, Anusiu, Alinko, tak, Alinko. <laughs> Także Ani to już chyba ze cztery. No witamy Helenkę, Krystynkę. <laughs> Także dziewczyny, dziewczyny jak maliny, wszystkie. Witam dziewczyny jak maliny. Monisia z Terenią, Terenia. <laughs> Kochani, zmiana nogi była w międzyczasie, czyli jesteśmy oparci o ścianę rękami. Stoimy tak, ja wiem, sześćdziesiąt centymetrów od ściany i jedną nogą. I machamy tą nogą. W lewo, w prawo, do góry, w jedną stronę, w drugą. Palce mogą być obciągnięte. Nie zawsze pamiętam o tym.
Kochani, dzisiaj byłam na spacerze. No, teraz mam obowiązek chodzić na te spacery. Także jak poszłam, tak zginęłam. W sensie, że jak już poszłam, no to szłam, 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 szłam. No wiosnę znalazłam, bo przebiśniegi jeszcze nie w pełnym rozkwicie. No zimno, minus trzy, ale już pąki są. I kochani, doszłam do mnie. Dobra, to teraz ćwiczymy. Do przodu, do tyłu. Ręka, teraz będzie, będziemy ćwiczymy ręce. Do góry i na dół. Posłuchajcie, doszło do mnie, że jak się spaceruje, to są tak. Myślę, że jest kilka rodzajów spaceru. No właśnie, kilka rodzajów spaceru. Idziemy sobie. Patrzymy, podziwiamy. Idziemy sobie swobodnie, lekko. Tu patrzymy, tu piękne drzewo, tu jakiś ptak, tu coś, jakiś taki. No jeszcze zielonych liści nie ma, nie? No tutaj coś, no może jakiś pączek, a tu jaki piękny mech. I tak powiem, zwiedzamy okolice. Czyli idziemy i rozglądamy się. I podziwiamy przyrodę, tak tam gdzie idziemy, tam ją widzimy. Później może być taki spacer, kochani, taka troszeczkę takim o, w, w rytmie wojskowym, raz, dwa, trzy, taka ma, taki marsz, czyli poszliśmy, zrobiliśmy dwa, trzy kilometry czy cztery, wróciliśmy, wyrównał nam się elegancko oddech, dobrze. Ale może być jeszcze tak, że idziemy na ten spacer i zamiast się skupiać na okolicy, to siedzimy w naszych myślach. I się myśli, a to, a to, a śmo, a owo. A to, kochani, sztuką jest, by wyjść. Ach, możemy machać rękami tak i możemy machać zginając rękę nad głową. No, możemy pomachać trochę tak, trochę tak. Także tak, a później ręka, o, o, ta, ta co nad głową to się przygina. I kochani, to sztuką jest pójść tak, żeby te zmartwienia, te wszystkie problemy, myśli zostawić w domu. Żeby zostały w domu, a my, żebyśmy wyszli na spacer, przewietrzyli głowę, przewietrzyli umysł i orientowali się na to, co jest obok, bo wtedy mamy możliwość puścić te myśli, bo jak idziemy i tak mówimy, a no dobra, patrzymy, gdzie droga, idziemy, nie? Tutaj myślimy, jesteśmy skupieni, no to nie jest spacer. No to jest spacer, bo fizycznie jesteśmy na spacerze, ale to nie jest odpoczynek. Okej, dobra, teraz ramionka do tyłu. I wyrównujemy oddech. I wyrównujemy. Ja dzisiaj, kochani, tutaj po rozmowie z Anią, Ania mi podpowiedziała, że też, yy, znaczy ja nie to, że mam ciśnienie jakieś, tylko tak uważam, że przecież mogłabym mieć takie sto trzydzieści, sto dwadzieścia pięć, a mam sto czterdzieści tam na osiemdziesiąt kilka, osiemdziesiąt cztery, pięć. No i mówi, weź zacznij pić pokrzywy. No i kochani, pokrzywy mam sporo z własnej suszonej. Przyjechała z Polski, z mojego ogródka, także nawet mam tej pokrzywy sporo.
I już zaparzyłam i sobie będę, właśnie parzę sobie w dzbanku i sobie będę popijać. No i faktycznie ta pokrzywa też trochę jest moczopędna. No właśnie o to chodzi tutaj. I to ciśnienie schodzi. Uff, ma zejść. <laughs> Czy może zejść, jak zejść? Ma się jakoś tak lekko wyrównać. Zobaczymy. Ja to jeszcze jest, uważam, że no jeszcze to wszystko jest na świeżo. To dopiero zaczęłam ten odpoczynek. Ja miałam tak dwa lata temu już podobną sytuację, że niby miałam wysokie ciśnienie według mnie, a to było tylko podwyższone i w sumie mi przeszło po jakimś takim odpoczynku. O, dobra, ramionka. Uh, uh. I teraz, kochani, raz, tak, o zobaczcie, tylko do tej, do tej pozycji. O, podnosimy ręce. Taki troszeczkę taki kawałek pływania. Inaczej, inaczej tak, o, i blokujemy rękę. Podnosimy prawą, lewą, prawą, lewą, prawą, lewą. Palce wyprostowane i wyrównujemy oddech. O, tutaj mam zegarek, to może tak, ale to będę tyłem stała. Ale to może zrobimy tak teraz. A, kochani, dziękuję za podpowiedź. Jak to wczoraj ćwiczyliśmy? Pajacyki. No właśnie, to były pajacyki. Także takie pajacyki ćwiczą w szkole, ćwiczą w przedszkolu. To chyba w przedszkolu najbardziej te pajacyki to takie fajne. O, i na wysokość ramion. Podnosimy ręce na wysokość ramion. I jeszcze tak z pół minuty. Ćwiczyć to ćwiczyć, kochani, to nie ma tak lekko. I Ania podpowiada jeszcze, bo wypróbowała kawę yy, z gałką muszkatołową, z odrobiny gałki muszkatołowej. A ja znam, bo próbowałam, ale to tak samo wpadłam na ten pomysł, tylko ja używam, kochani, jest to smak gałki muszkatołowej. Tutaj, nie wiem, czy w Polsce nie spotkałam, ale pewnie jest, nie pytałam się. To jest, posłuchajcie, z gałki muszkatołowej, bo gałka muszkatołowa jest w takiej skorupce, prawda, jak są kasztany. Są kasztany w takich skorupkach. I ta zmielona skorupka, to ja, to właśnie ta przyprawa, no ona smakuje jak gałka muszkatołowa, ale taki troszeczkę ma i jeszcze troszeczkę inny zapach, zapach, smak. Także ja to lubię dodać, nawet czasem do jakiejś dodani. No ja to w ogóle zaczęłam używać do, jak tatara, jak bo lubię tatara, to tak różnych rzeczy dodaję do tego tatara i to właśnie też używam. No to tak się nazywa, to Wam tu napiszę. Także kochani, to jest taka ciekawostka i ja to właśnie kawę z tym piłam. No dobrze, to teraz tak.
Ręce do przodu i wymachy nogami do góry. I palce obciągnięte i do góry. Choć dzisiaj mam blisko ścianę, to zaraz zrobimy drzewo. O, to tak dobrze jest, jak człowiek się troszeczkę przytrzyma. No trzeba trenować tą równowagę. Okej. I rozluźniamy. Teraz, kochani, zaczynamy się obstukiwać. Właśnie pisałam to w komentarzach u pani doktor, że zawsze, zawsze, no kiedyś się śmiałam, koleżanka jak się opukiwała, to się śmiałam z tego tak w duchu, że nie, jakieś takie, to mi się nie podoba to opukiwanie. A odkąd ona tak jakoś do mnie przemówiła, ta medycyna chińska w sumie, <laughs> poprzez panią doktor, panią Monikę, to i kochani, ja się opukuję. Także opukujemy się, ale to dociera to do mnie, no bo jak? Jak pobudzić te nasze narządy wewnętrzne? Czy wątrobę, czy żołądek? Jak to pobudzić? No opukiwaniem. No ale węzły chłonne, no to chyba nie ma lepszego. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona. I węzły wartownicze, czyli robimy takie, posłuchajcie, pobudzanko, ćwiczonka dla węzłów wartowniczych. Niech pracują. Tak jak ja się śmieję, ćwiczymy, pobudzamy nasze mięśnie, niech wiedzą, że mają co robić, że nam służą. Ok, kochani, teraz pora na moje ulubione ćwiczenie, mam nadzieję, że też i wasze. Czyli opieramy nogę na czymś stabilnym, aktualnie mamy to mój stołek i, o, i skłon. I taki o, do podłogi. Możemy jeszcze zrobić tak. I raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> I raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. I zmiana nogi. I jedziemy na dół, a ręce do góry. Otóż taki jest wyższy stopień wtajemniczenia. Ale jak już nam wychodzi jedno ćwiczenie, to ręce dołożyć do tego, kochani, nie problem. A jeżeli jakieś mamy trudności, kochani, wszystkie trudności są przejściowe.
O, one przyszły po to, żeby je, żeby się z nimi zmierzyć. I to, co też lubię, kochani, ja tu mam w tym momencie schodek, czyli skłon. Raz, dwa, trzy, cztery, poniżej. Cztery. Raz, dwa. O, do, dostałam podłogi. I raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. I raz, trzy. I raz, dwa, trzy. Ok. I kochani, rozluźniamy. Luzujemy nogi. A teraz może kucniemy. Ja obniżę kamerkę. Także przepraszam, tutaj troszeczkę będzie ruch. Ok. I lecimy. Kochani, czyli o, o, i teraz zobaczcie, to jest to ćwiczenie. Czyli stoimy, kucamy i tutaj łokciami rozpychamy. Uff, kolanka. O, zobaczcie. Bardzo dobre, bardzo dobre. Na wszystkie tutaj nasze mięśnie. O. O. I, i wyprost. I jeszcze raz. Popracujemy tak na nogach. I wyprost. I ostatni raz. Raz. Ok. I teraz, kochani, klęk podparty i będziemy ćwiczyć. Prawa noga. Jak to się śmieją, że to jest to ćwiczenie z Ciechocinka? Niech będzie z Ciechocinka. Zobaczcie, prawa ręka, lewa noga do tyłu. Prawa ręka do przodu, lewa noga do tyłu. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I wymach. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Tak energicznie. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I jeszcze raz. Kilka razy.
Raz, dwa. Wdech, wydech, wyrównanie oddechu. Zrobimy sobie kobrę, ale jeszcze w międzyczasie głowę tak do przodu, do tyłu. Bo to, kochani, chodzi o to, żeby tak rozruszać się. I na boki. Otworzyłam okno w kuchni, kochani, ciągnie. Okej. No to do kobry przystąp, czyli co robimy? Najpierw pozycja wyjściowa, czyli my jesteśmy na kolanach, ręce mamy przed sobą wyciągnięte i będziemy przenosić nasze bioderka kłaść na podłogę. Raz, dwa i to też w tempie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Gabrielo, dzień dobry. Dwanaście, trzynaście. Marcinie, dzień dobry. <laughs> Czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. O, to było lekko, łatwo i przyjemnie. No tak jest, jak człowiek już się troszeczkę przetrenuje, kochani. Także pamiętajcie, jeżeli jeszcze nie macie tego etapu, nie przejmujcie się. I teraz robimy ćwiczenie przy ścianie. Czyli siadamy bokiem przy ścianie jak najbliżej, bo będziemy kładli nogi na ścianę. Hop. I teraz tak. Najpierw robimy, opieramy się stopami o ścianę i podnosimy <clears throat> biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jak zaczęłam robić to ćwiczenie w ubiegłym roku, to, kochani, miałam problem, bo te kręgi piersiowe tak mnie to trzymało właśnie przy tym ćwiczeniu. Aż tak czułam. A teraz już jest luzik. I jeszcze pięć razy.
Dobra. Kładziemy się bliżej. Podchodzimy do ściany. <laughs> I teraz tak, kochani. Łapeczki na boki i raz, dwa. Prawda, że proste? Ok. Spróbujcie dostać do palców. Jeżeli do palców się nie da, to tu łapiemy gdzie możemy, gdzieś powiedzmy poniżej kostek i takie troszeczkę przegięcie. Także już powolutku kończymy. Zamykamy ćwiczenia, zamykamy energię. Hop. O, i także kochani, i na sam koniec, jak to jest pozycja dziecka, czyli sobie siedzimy kupą na piętach, ręce kładziemy tak na podłogę delikatnie. Zobaczcie, tak wierzchem na podłogę, jedna i druga. I wydech. Ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam na jutro. Także jeżeli potrzebujecie jeszcze takich kilka zamknięć zrobić, także zamykamy, uspokajamy głowę, uspokajamy, uspokajamy nasze ciało, zamykamy tą energię, tak wyrównujemy. Życzę spokojnego dnia. Pa, do zobaczenia.